Outlet Moena wita Państwa. Zapraszamy na prezentację przepięknego staniczka marki Chantelle z serii Absolute Invisible. Biustonosz typu t-shirt bra jest gładziutki, nie będzie się odznaczał pod obcisłymi ubraniami. Miseczki wykonane są z delikatnego, oddychającego materiału. Biustonosz z dość mocnym efektem push-up, powiększający biust nawet o dwa rozmiarki. Pianeczka jest bardzo delikatna, wygodna i przepuszcza powietrze. Jak widać, są dość mocne pogrubienia na dole miseczki i biust będzie bardzo ładnie zebrany, zaokrąglony i powiększony. Miseczki są dość mocno wycięte, także będzie bardzo ładnie ten biustonosz komponował się z ubraniem z dużym dekoltem. Tył biustonosza wykonany jest z podwójnej siateczki z lekkim przezroczystym efektem. I mamy taką piękną ozdobę, lśniące się logo marki Chantelle. Ramieczka są gładkie i płaskie. Jeżeli chodzi o rozmiar, to jest on bardzo podobny do rozmiarówki marki Triumph. Z tym, że jeżeli pani wybierze sobie rozmiar, który zazwyczaj pani wybiera w marce Triumph, to biust będzie tak mocno powiększony, nawet do dwóch rozmiarków. Dziękujemy. W razie dodatkowych pytań zapraszamy do kontaktu.